Wycinka drzew w miejscu występowania chronionych ptaków. Tak zdaniem przyrodników i mieszkańców jest w gminie Suchy Las. Co innego twierdzą urzędnicy, którzy przy złotowskim rowie melioracyjnym ptaków się nie dopatrzyli i wydali zgodę na pracę. Teraz sprawą zajmuje się policja. Wkrótce ma to zrobić także Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska. Tomasz Ostach.
Przyrodnicy i mieszkańcy gminy Suchy Las biją na alarm. Wycinka drzew przy tak zwanym Rowie Złotnickim bezpowrotnie niszczy siedliska ptaków objętych ochroną.
Straty środowiskowe są nigdy nie do ocenienia i zawsze są bardzo wysokie i dużo wyższe, niż sobie na chwilę obecną zdajemy sprawę, bo dotyczą pokoleń, a nie tylko nas tu i teraz. Zostało wyciętych około 70 drzew, zdrowych drzew.
Tak zdaniem przyrodników jeszcze w zeszłym roku wyglądał ten teren. W tym miejscu naliczyli oni występowanie blisko 40 chronionych gatunków ptaków. Wśród nich takie okazy jak dzięcioł duży, dzięcioł czarny, mazurek czy sójka. Podczas inwentaryzacji terenu przez urzędników gminy i starostwa powiatowego w Poznaniu nie dopatrzono się występowania gatunków chronionych. Starostwo wydało zgodę na wycinkę drzew.
Zawsze w takiej decyzji wpisujemy informację w pouczeniu, że jeżeli podczas wykonywania już samego usuwania drzew takie gatunki chronione zostaną stwierdzone, pracę trzeba wstrzymać.
Dopiero po interwencji przyrodników pracę wstrzymano. Dziś tylko porządkowano teren. Zdaniem urzędników prace są konieczne, bo rów melioracyjny jest zarośnięty i w złym stanie technicznym. Brak prac polegających na usuwaniu drzew, uprzątnięciu krzewów grozi lokalnymi podtopieniami.
Zostało 9 topól i no, szczerze mówiąc, aktualnie dyskutujemy, czy jednak wykonać tą decyzję do końca.
Sprawą zajmuje się sucholeska policja. Za niszczenie siedlisk lęgowych bez zgody Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska grozi kara grzywny lub areszt.
Policjanci Suchego Lasu prowadzą teraz czynności sprawdzające i ustalają, czy ta sytuacja wiąże się z popełnieniem przestępstwa bądź wykroczenia.
O sprawie została poinformowana Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która ma przeanalizować sprawę Złotnickiego Rowu. Tomasz Ostach, Teleskop.